arhn.ᴇᴜ.
Cześć, tu ᴀʀʜɴ i mam dzisiaj dla was dość niecodzienny, bo informacyjny unboxing pre-order packa PlayStation Vita. Informacyjny, ponieważ zajmujemy się nim głównie dla informacji, którą ze sobą niesie, a nie dla samej zawartości tego małego pudełeczka. Otóż okazuje się, że niewielu z was wie, że takie pudełeczko otrzymać może praktycznie każdy, kto ma w planach zakup PlayStation Vita. Jest to prezent preorderowy, który Sony dodaje do każdego przedpremierowego zakupu PlayStation Vita, pod warunkiem, że pójdziemy do wybranego sklepu, który bierze udział w akcji i zamówimy tam własnoręcznie, prosto w sklepie, nie używając internetu. Wiadomość z ostatniej chwili. Zajrzałem na stronę Empiku i okazuje się, że wysyłają również zestawy preorderowe prosto do waszych domów, więc nie musicie iść do sklepu. Minus jest taki, że będzie was to kosztowało aż 100 zł. Jest to kwota, która zostanie potem odliczona od waszego zamówienia PlayStation Vita. Ja w UK zrobiłem to w Game'ie. Musicie się liczyć z tym, że prawdopodobnie każą wam zapłacić depozyt, żeby po prostu każdy nie mógł sobie przyjść i wziąć darmowego gadżetu. Tak więc ja musiałem zapłacić 25 funtów, które potem w dniu premiery zostanie odliczone od ceny Vity. Są dwie wersje tego zestawu. Kraje takie jak Polska i Wielka Brytania dostają słuchawki. Jest jeszcze parę krajów, które zamiast tego dostaje moim zdaniem dużo fajniejszy gadżet, jakim jest portfel z miejscami na karty pamięci i gry. Więc tak pudełko wygląda od zewnątrz. W środku znajduje się drugie pudełko. Ach, postawmy cię tu, będziesz ładnie wyglądać. Z dołu nie mamy nic. Tak więc każdy preorder Vity w sklepie u wybranego sprzedawcy da nam taki właśnie gadżet. W środku znajdziemy nasze słuchawki. Pudełko to oczywiście jest równocześnie pudełkiem na portfel, więc jeżeli mieszkacie w... No widzicie, nie pamiętam jakie to kraje, ale nie jest to ani Polska, ani Wielka Brytania. W tym miejscu zamiast słuchawek znajduje się portfel. Pod słuchawkami nie ma nic. Jak widać. Zapasowe gumki.
Więc tak. To są nasze słuchawki. Nie spodziewam się, żeby były jakieś niesamowicie dobre. Zaraz je przetestuję i powiem wam, co o nich myślę. Kabel jest stosunkowo długi. To się chwali. A oprócz słuchawek dostajemy również kod, który pozwala nam kupić wybraną grę ze sklepu PlayStation Network po premierze Vity 5 euro taniej. Darmową grę Frobisher Says miesiąc przed jego oficjalną premierą. Zestaw przedmiotów dla PlayStation Home i awatar dodatkowy do PlayStation Vita, znaczy awatar PlayStation Vita dla PlayStation 3 chyba. Więc z tyłu znajduje się kod. Ja swój już zużyłem, ale z tyłu znajduje się kod, tu pod moim palcem. I należy wejść na odpowiednią stronę w sieci i wymienić ten kod na odpowiedni kupon do PlayStation Store. Sony nam go przyśle na wybrany adres e-mail w odpowiednim terminie. Tak więc wygląda pudełko PlayStation Vita. Jak dacie mi sekundę na fajne cięcie, powiem wam, jak brzmią słuchawki. Okej, powróciłem. Co mogę powiedzieć na temat słuchawek? Nie są takie złe. Spodziewałem się czegoś dużo gorszego, szczerze mówiąc. Mają wyczuwalne basy, nie takie mocne jak drogie słuchawki. Dźwięk jest wyjątkowo czysty, czego się nie spodziewałem po prawdopodobnie najtańszych słuchawkach, jakie Sony mogło dostać. Wysokie tony nie dostają takiego wzmocnionego basu, jak to zazwyczaj bywa przy basowych słuchawkach. Ogólnie, jak na darmowy gadżet, jestem zaskoczony, spodziewałem się słuchawek dużo, dużo, dużo gorszych. Tak więc wygląda cały zestaw. I dziękuję wam za uwagę. Zobaczymy się następnym razem. I wielkie dzięki za 1000 widzów. Pa, pa!